Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście, w kolejnym filmie na moim kanale z pokładu samochodu dla, myślę, że można to określić, przeciętnego Kowalskiego, przeciętnego zjadacza chleba, chociaż to się okaże nieco później, jak będziemy rozmawiać o cenie. Ponieważ znajduje się za kierownicą Daci Jogger po raz kolejny, z bardzo ważnego powodu, ponieważ Dacia relatywnie długo kazała sobie czekać na wariant potencjalnie najbardziej wyczekiwany, najciekawszy, czyli wariant hybrydowy. W końcu jest, w końcu się doczekaliśmy, w końcu, nie ukrywam, ja też się doczekałem. Dzisiaj takim samochodem pojeździmy, trochę sobie o takim samochodzie opowiemy, no i odpowiemy sobie na pytanie, czy to rzeczywiście jest samochód dla takiego przeciętnego Polaka. Zapraszam. Muszę Wam, moi drodzy, pokazać konfigurację tego egzemplarza, ponieważ specyfikacyjnie to jest najwyższa odmiana wyposażeniowa czy konfiguracyjna, jak wspomniałem, Extreme, w tym przypadku w zielonym lakierze nadwozia, i odmiana Extreme, czy ta wersja Extreme dodaje nam jeszcze kilka takich brązowych dodatków. Oczywiście wszystkie znaczki, czy to z tyłu, czy to z przodu, zostały zaktualizowane, jeżeli chodzi o samochód, ale też jeżeli chodzi o kartę. Na karcie do samochodu również jest zaktualizowany znaczek, oczywiście system bezkluczykowy w tym przypadku 16-calowe polakierowane na czarno aluminiowe felgi. Mamy tutaj sporo tych dodatków Extreme. Tutaj naklejeczka, tutaj naklejeczka, tutaj też naklejeczka biegnąca przez całą szerokość nadwozia. Relingi dachowe, które też możemy sobie adaptować w zależności od tego, co potrzebujemy, nazwa modelu. W części tylnej jest oczywiście oznaczenie układu napędowego, z racji, że jest to jogger hybrydowy, tak jak mówiłem, w kolorze brązowym też zmieniony znaczek producenta. Bagażnik, no tutaj jest kilka moich szpargałów, nie jest specjalnie duży w konfiguracji siedmioosobowej, bo to jest samochód z trzema rzędami siedzeń. Samochód praktycznie kompletnie wyposażony, ale o tym powiem Wam jeszcze ze środka. W każdym razie kawał sporego, pakownego kombi, bez wątpienia. No, znamy Joggera. Oczywiście to, że bezkluczykowy dostęp szaleje w zależności od tego, czy się do samochodu zbliżę, czy od niego oddalę, to też o tym wiemy.
Z tyłu mamy tacki, więc można sobie coś na nich położyć, ewentualnie coś zjeść. Ciekawa tapicerka, zaraz Wam ją pokażę. W tym egzemplarzu, no w odmianie Extreme oczywiście. Wersja Extreme dodaje nam też takie, to są takie nakładki, to był oczywiście dżingiel powitalny, nowy dżingiel dla Dacii. Takie nakładki z takim motywem stylistycznym dla odmiany Extreme. W takim samym motywie są gumowe dywaniki, warto na to zwrócić uwagę. Tapicerka jest dosyć ciekawa. Mamy tutaj taki materiał, który nie jest ani skórą, ani ekoskórą, nie wiem. Jestem w stanie uwierzyć, że jest to po prostu ciekawej faktury plastik, być może. Może nie. Nie znam się do końca na materiałach, w każdym razie jest to dosyć interesujący materiał. On wyściela nam centralną część foteli, jest też obecny na boczkach drzwiowych, co widać, i na konsoli centralnej, zobaczcie. Mamy sporo tych brązowych w zasadzie, czy złotych akcentów, bo nie tylko na drzwiach, mamy też w zasadzie otworach wentylacyjnych, na konsoli centralnej. Pozwólcie, że odpalę samochód. Oczywiście jest system bezkluczykowy, bo chcę Wam kilka rzeczy pokazać. Mianowicie jogger hybrydowy dostał teraz tutaj takie może nie do końca czytelne cyfrowe zegary. Może inaczej. One są całkiem czytelne, pokazują sporo informacji, można sobie je też zmieniać. Między innymi mamy też diagram, który nam pokazuje, w jaki sposób działa ten układ hybrydowy. Możemy sobie też zmieniać widoki. Mamy trzy widoki tych cyfrowych zegarów. One w żaden sposób nam nie próbują nawet udawać klasycznych zegarów, natomiast nie jest to też przeładowane informacjami. Jest w porządku. Oprócz tego oczywiście centralny wyświetlacz, centralne multimedia z matowym wyświetlaczem, co warte podkreślenia, więc ten wyświetlacz może nie będzie się aż nam w takim stopniu palcował. W moim przypadku z bezprzewodowym Apple CarPlay, który działa bez zarzutu. Standardowo jest uchwyt na telefon i to jest tak naprawdę jedyny element, przy którym widać jakąś amplitudę ruchu, bo wszystko pozostałe jest znakomicie spasowane, znakomicie poskładane, więc kiedy jedzie się tym samochodem, pomimo tego, że tutaj mamy twarde plastiki, czego można było się spodziewać, kieszenie w drzwiach też nie są niczym wyłożone, to jednak nic się tutaj w czasie jazdy nie odzywa. Dodatkowo możemy sobie też podpiąć telefon, to jest USB-A, złącze natomiast mamy też USB-C w konsoli centralnej. Na konsoli centralnej też kilka przycisków od podgrzewanych foteli, jest funkcja Eco, z której ja akurat nie korzystam, i Save, czyli de facto pozwalająca nam używać w większości przypadków siły elektrycznej. Jest nawet funkcja jazdy po bezdrożach. Nie wiem, po co się to znalazło w tym samochodzie, ale jest. Oczywiście wybierak automatycznej skrzyni biegów, która jest tu określana jako MMT, Multimode. To a propos tego hybrydowego układu napędowego, jest elektryczny hamulec postojowy. Tu mój bidon z wodą, co oznacza, że są całkiem obszerne kieszenie na jakieś napoje. Oczywiście standardowo jest też schowek przed pasażerem. Ten materiał, o którym wspominałem, szybki rzut okiem kamery jeszcze na część tylną. Całkiem niezła widoczność. No moi drodzy, tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze. Oczywiście trzeba auto wyłączyć na szybko. To auto z zewnątrz, bo jest to ciekawa kompletacja stylistycznie. Oczywiście wersja Extreme dorzuca nam nieco tych smaczków stylistycznych, co widać. Ciekawa wersja, oczywiście z topowym wyposażeniem, ale nas bardziej interesuje w tym przypadku układ napędowy, więc zapraszam Was do środka. Na sam początek powiedzmy sobie kilka standardowo rzeczy dotyczących wyposażenia i powiedzmy o cenie, ponieważ w przypadku samochodów marki Dacia nadal mówimy o produktach, które są anonsowane jako przystępne cenowo, jako samochody, które kosztują nawet w dzisiejszych czasach całkiem przyzwoite pieniądze. Są dla wspomnianego przeciętnego Polaka, przeciętnego Kowalskiego. Wyposażeniowo mi się akurat trafił po pierwsze, że egzemplarz praktycznie kompletnie nowy, bo jak odbierałem ten egzemplarz, to on miał przejechane raptem około 1500 km, więc ledwo co samochód dotarty. To trafił mi się też egzemplarz, tak jak widzieliście, w odmianie specyfikacyjnej Extreme, która dodaje tutaj kilka takich bardzo przyzwoitych wizualnie smaczków stylistycznych, ale jest to też wersja bogato wyposażona i ten egzemplarz, pomijając jeszcze wersję, że jest to konfiguracja siedmioosobowa, jest jeszcze dodatkowo dopakowany wyposażeniem, więc to jest Nazwijmy to Jogger full wypas, po same szyby. Co to oznacza? Oznacza, że oczywiście w przypadku hybrydowego Joggera mamy ten cyfrowy zestaw zegarów, ok, w porządku. Mamy te fantastyczne multimedia, które są absolutnie wystarczające, mają, tak jak wspomniałem, bezprzewodowy Apple CarPlay, w moim przypadku, który działa bez zarzutu. Jest automatyczna klimatyzacja, ale wciąż tylko jednostrefowa. Pamiętajmy, że mówimy o sporym jednak siedmioosobowym kombi. I pamiętajmy też o tym, że nadal jest to samochód, który jest pozbawiony otworów wentylacyjnych na kanapę. Trochę szkoda, uznaję to za pewne niedopatrzenie, ponieważ o ile pierwsze lata, pierwsze miesiące funkcjonowania Joggera na rynku i funkcjonowania w sprzedaży byłem w stanie to sobie uargumentować, to myślę, że po tych kilku zabiegach stylistycznych, czy po tym dopasowaniu Joggera do aktualnej gamy Dacii, myślę, że można było coś z tym zrobić. To jest jednak spore kombi, więc te otwory wentylacyjne na tył by się jednak przydały. Tak samo wiem, że dwustrefowa automatyczna klimatyzacja by może kosztowała więcej przy rachunku końcowym, ale myślę też z drugiej strony, że klient docelowy byłby w stanie taki koszt ponieść, więc fajnie, gdyby była ta dwustrefowa klimatyzacja, niemniej ta jednostrefowa jest całkiem wydajna. Co oprócz tego mamy LEDowe światła mijania. Oczywiście LEDowe są też światła do jazdy dziennej, jest tempomat, są systemy wsparcia i ochrony. Jedna rzecz, której nie pokazałem, ja przy moim lewym kolanie mam jeden przycisk, dosyć istotny, wrzucę Wam gdzieś zdjęcie tego przycisku, ponieważ jak doskonale wiemy, Joggera też nie omija fakt, że sporo systemów jest teraz obowiązkowych w Unii Europejskiej, między innymi system ISA, a pod tym przyciskiem po dwukrotnym jego kliknięciu możemy sobie wszystkie systemy i te pikacze tak zwane po prostu odłączyć i się tym zupełnie nie przejmować, co ja niniejszym czynię. O właśnie. Minus jest taki, że w Joggerze, kiedy już to wyłączymy, kiedy wyłączymy system ISA, to automatycznie też musimy wyłączyć system nadzoru nad pasem ruchu. Nie znalazłem wyszczególnienia tego. To znaczy, znalazłem w systemie multimedialnym, ale za każdym razem, kiedy wyłączam system ISA inaczej niż z tego przycisku, to on mi się włącza z powrotem. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego tak jest. Co oprócz tego jest Kamera cofania, natomiast ta kamera jest takiej dosyć wątpliwej jakości, o, widać. Natomiast no, pamiętajmy, że to jest nadal Dacia, nadal samochód mający kosztować całkiem przyzwoite pieniądze. Poza tym audio jest dosyć słabe, natomiast wyposażeniowo niczego nam tutaj de facto brakować nie powinno. Są nawet podgrzewane fotele, które akurat są jedną z niewielu opcji w przypadku odmiany Extreme. Tylko powiedzmy sobie o cenie, ponieważ ja byłem tego świadomy, że w momencie, kiedy hybrydowy Jogger zadebiutuje na polskim rynku, to on będzie odpowiednio droższy, co jest jasne i oczywiste, bo jest to układ bardziej skomplikowany, o samej hybrydzie zaraz powiem, ale jest to układ bardziej skomplikowany, jest to też Jogger najmocniejszy, najszybszy, jakby to było specjalnie istotne, ale jest to Jogger napędowo niejako topowy, więc to było jasne, że to będzie samochód droższy. Natomiast Jogger hybrydowy najmniej aktualnie kosztuje 118 850 zł. Do ceny jeszcze wrócę za chwilę. Ten egzemplarz, tak jak tu stoi, z kompletem wyposażenia jako wariant 7-osobowy, kosztuje 124 850 zł. Co za to dostajemy? Bo warto o tym powiedzieć. Przejdźmy do tego układu napędowego. Dostajemy między innymi właśnie to. To jest element wygody niejako, bo jest to skrzynia automatyczna. Oczywiście w przypadku hybrydowego Joggera to wszystko nie jest takie proste, ponieważ jest to hybryda produkcji francuskiej, czyli hybryda Renault. Hybryda wykorzystująca wolnossący czterocylindrowy silnik 1.6. Jest to hybryda doskonale znana chociażby z modelu Clio na przykład. Taka hybryda osiąga 140 koni mechanicznych, więc tak jak wspomniałem, jest to najmocniejszy Jogger, jakiego można sobie nabyć. I rzeczywiście pod względem dynamiki nie ma na co specjalnie narzekać, bo ten samochód potrafi być przyzwoicie dynamiczny. Nie jest to żaden sportowiec, nie jest to żadna propozycja Bóg wie jak bardzo dynamiczna, ale zdecydowanie dynamika jest przyzwoita, nie ma na co narzekać. Poza tym, tak jak wspomniałem, jest to hybryda wywodząca się bezpośrednio z koncernu Renault, co oznacza, że jest niezwykle skomplikowana w swojej konstrukcji. Ja nie będę się już tutaj zagłębiał w ilość skrzyń biegów, w ilość wszystkich podzespołów i tak dalej, i tak dalej, bo jest to po prostu konstrukcyjnie urządzenie skomplikowane, natomiast ono działa. I z tego, co wiem, z tego, co słyszałem, z tego, co się orientuję, działa to bezawaryjnie. Klienci nie zgłaszają żadnych zażaleń pod adresem tej hybrydy. Fakt, że tak samo jak w samochodach Renault, tak samo i tutaj ta hybryda działa w sposób nie do końca bezinwazyjny, nie do końca kulturalny. To znaczy silnik spalinowy potrafi być relatywnie głośny i ewidentnie słychać, kiedy on się włącza, kiedy on kończy swoją pracę, kiedy się wyłącza. Ewidentnie to wszystko tutaj słychać. Mało tego, zdarzają się sytuacje, gdzie wydaje mi się, że to idzie bezpośrednio od skrzyni biegów. Potrafi to cały ten układ szarpnąć nadwoziem. Szarpnąć w sposób nieprzyjemny. Bywa tutaj głośno, tak troszeczkę działa to w sposób nieokrzesany. Natomiast nie dziwi mnie, to nie jest to dla mnie zaskoczeniem, bo wiem, jak ta hybryda działa w przypadku innych modeli Renault, tak jak wspomniałem. Tutaj jest to, sposób działania tej hybrydy jest podobny. Natomiast muszę temu układowi napędowemu oddać, że pomimo tego, że działa w sposób nieco nieokrzesany czy głośny, czy wydają się z tej hybrydy, dobiegają do moich uszu takie dosyć, może nie przeszkadzające, ale trochę niepokojące dźwięki, to jednak ta hybryda działa efektywnie, co oznacza, że w obrębie miasta rzeczywiście naprawdę często można jeździć czysto elektrycznie, czyli na sile elektryki. Efektywnie doładowywać można tutaj akumulator, między innymi korzystając z trybu B, czyli z trybu rekuperacji, wzmożonej rekuperacji. Ja lubię akurat korzystać z trybu B, kiedy jeżdżę, zwłaszcza po mieście. To muszę też oddać temu układowi napędowemu właśnie wspomnianą dynamikę, bo jest naprawdę przyzwoicie, i oszczędność, bo pokonałem standardową dla siebie trasę z tempomatem ustawionym na większość dystansu 130 km na godzinę i samochód zużył mi równo 6 litrów. Kiedy kręcę się po mieście ze swoim stylem jazdy, raczej niespiesznym, ale też wykorzystując od czasu do czasu to, co ten samochód ma do zaoferowania, zamykam się w 5 litrach. Więc oszczędność zużycia paliwa jest zdecydowanie mocną stroną tego układu hybrydowego. Tylko właśnie pojawia się pytanie, czy to jest jogger idealny? Czy taki powinien być jogger od samego początku? Czy hybryda to jest najlepsze, co możemy de facto wybrać do tego modelu? Powiem Wam, że Myślę, że warto było czekać na ten wariant napędowy, zdecydowanie. O, teraz dosyć mocno słychać ten trzon spalinowy 1.6 właśnie. To tak wracając do tego, że on potrafi działać dosyć głośno. Ale wracam. Myślę, że warto było czekać na wariant hybrydowy, ponieważ koniec końców w Joggerze, tak samo jak w innych modelach, działa to całkiem efektywnie. Jest to układ całkiem oszczędny i myślę, że można być zadowolonym z tego, co taka hybryda nam zaoferuje. Natomiast pamiętajmy, że Jogger hybrydowy, tak jak wspomniałem, kosztuje minimum niecałe 119 tysięcy złotych i owszem, to jest już całkiem spora sumka. Całkiem spora sumka, biorąc jednak pod uwagę, o jakim samochodzie mówimy, bo mówimy nadal o samochodzie, który na rynku w sprzedaży ma grać przede wszystkim ceną. Ma być dostępny dla jak najszerszego grona klientów, które niekoniecznie chce albo niekoniecznie może sobie pozwolić na ultradrogie propozycje, ultradrogie samochody. Więc niecałe 119 tysięcy złotych na dzień dobry za taką hybrydę. Trzeba sobie to samemu przekalkulować, czy będzie się to komuś opłacać. Ale nadal pragnę zwrócić uwagę, że biorąc pod uwagę, że za takie pieniądze dostajemy hybrydowy samochód, który jest całkiem przestronnym, pakownym, praktycznym, rodzinnym kombi z 7 miejscami na pokładzie, to nadal jest propozycja, no myślę, że bezkonkurencyjna. Myślę, że biorąc pod uwagę takie warunki cenowe, w rzeczywistości, nie mówię tutaj już bezpośrednio o propozycjach siedmioosobowych, ale w takich warunkach cenowych, biorąc pod uwagę samochody wyposażone praktycznie na full, to mogą konkurować z Joggerem propozycje mocno teraz atakujące rynek europejski, czyli propozycje chińskie. Więc reasumując, czy taki Jogger hybrydowy jest wariantem idealnym? Nie wiem. Nie odpowiem bezpośrednio na to pytanie. Nie dam jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ nadal można zaoszczędzić trochę pieniędzy i zdecydować się oczywiście kosztem większej wygody, bo tam jest tylko i wyłącznie skrzynia manualna, ale oszczędzić trochę pieniędzy, przeboleć ten przymus machania lewarkiem i obsługi pedału sprzęgła i zdecydować się na joggera benzynowego z fabryczną instalacją LPG. Nadal taka propozycja jest w ofercie.
I nie wiem, co ja bym szczerze mówiąc wolał. Czy wolałbym więcej wydać, ale pójść w stronę większej wygody i większej nowoczesności jednak, bo hybryda oczywiście jest rozwiązaniem bardziej nowoczesnym i jest to układ napędowy, który sprawdzi się nie tylko w obrębie miasta, ale w trasie też. Czy jednak zaoszczędzić trochę pieniędzy i pójść w stronę gazu, bo to nadal jest bardzo interesująca propozycja na rynku. Więc ten test zakończę nie bezpośrednią odpowiedzią na to pytanie. Uważam, że warto było czekać na hybrydę, natomiast czy ktoś się zdecyduje na hybrydę, czy na wariant z fabrycznym LPG, to już pozostawiam waszej decyzji i waszym wyliczeniom przede wszystkim. Co wam się będzie bardziej opłacać. Natomiast koniec końców to jest znakomita propozycja. Naprawdę znakomita propozycja. Tylko pamiętajmy oczywiście, że jest to Jogger, który nie jest samochodem idealnym, w którym ten pewnego rodzaju klimat budżetowy jednak nadal czuć. Czy to w prowadzeniu, czy to w komforcie resorowania, czy ogólnie w tym, jak ten samochód się zachowuje na drodze. Natomiast jest to pełnoprawny, bezpieczny, bardzo dobrze wyposażony samochód. Jest to bardzo dobra propozycja. Nie przedłużam, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu razem z tabelą z danymi technicznymi umieszczam w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania, oceniania, zostawiania kciuków w górę, komentowania. No i cóż, z pokładu wyczekanego hybrydowego joggera żegnam się z Wami. Zapraszam Was do kolejnych materiałów filmowych. Trzymajcie się.